Cześć, witajcie na kanale Ogrodowe Sprawy. Dzisiaj opowiem Wam o bukszpanach, czyli super zimozielonych roślinach, które powinny się chyba znaleźć w każdym ogrodzie. Podpowiem Wam, jak w łatwy i tani sposób można mieć swoje własne rośliny, jak je pielęgnować, aby później za parę lat cieszyć się żywopłotami, eleganckimi kulami czy stożkami. W dalszej części tego odcinka zabiorę Was do świata kwiatów, nie tylko pięknych, ale i roztaczających wokół oszałamiającą woń, powodując przy tym, że nie chce się wychodzić z tego ogrodu. Zapraszam do oglądania. To zacznijmy od tego bukszpanowego koła. Wymyśliłam je sobie ponad dziesięć lat temu, wsadzając wprost do ziemi gałązki o długości dziesięć centymetrów. Pędy do ukorzeniania pobierałam w marcu z mojego dorosłego bukszpanu, który niestety został rozłamany przez śnieg. Gałązki o długości dziesięć centymetrów moczyłam w ukorzeniaczu do roślin zdrewniałych i od razu sadziłam tutaj, czyli w miejsce docelowe. Mogłam sobie na to pozwolić, ponieważ ja mam tu bardzo dobrą ziemię, przepuszczalną, żyzną, więc było ok. Natomiast jeśli u Was ziemia jest zbyt zwięzła, to musicie ją rozluźnić. Jeżeli macie zbyt słoneczne stanowisko, to posadźcie swoje gałązki w zacienionym miejscu i nie zapomnijcie o podlewaniu. I już po paru latach od posadzenia będziecie mogli cieszyć się takim efektem. Oczywiście im gęstsze sadzonki posadzicie, tym szybciej bukszpany połączą się w taką właśnie całość. To moje kółko ma około dziesięć lat, może ciut więcej, ale zadowalający efekt był już po paru latach. Od samego początku chciałam uzyskać niski i niezbyt szeroki żywopłocik, dlatego swoje bukszpany sadziłam w jednym rzędzie w odległości od siebie około dwudziestu centymetrów. Oczywiście bukszpany możemy sadzić w dwóch rzędach namijanego, tak aby sadzonki tworzyły zygzak, ale ja nie chciałam, aby ten żywopłocik zdominował to, co będzie się działo w kółku. Teraz on jest już nieco za szeroki. Na dniach moja mama będzie go cięła, bo to jest jej konik, więc na pewno straci z objętości i na zewnątrz, i od środka. Oczywiście od góry również zostanie ładnie przycięty, po to, aby pięknie podkreślał róże, które lada dzień zaczną kwitnąć. Ta kula również wyszła spod mojej ręki. Aby moje bukszpany były piękne i zwarte, przycinam je dwa razy do roku. Pierwszy raz na przełomie maja i czerwca, a drugi raz nie później niż w sierpniu. A to dlatego, że gdybym przycięła je zbyt późno, one nie zdążyłyby się odbudować przed zimą. Nawet gdyby jesień była ciepła i one dałyby radę coś wypuścić, no to niestety Te młode przyrosty nie zdążyłyby zdrewnieć, no i przemarzłyby. Przy cięciu bukszpanów zawsze dbam o dwie rzeczy, po to, aby zaoszczędzić sobie pracy. Po pierwsze o ostre nożyce do żywopłotów, a po drugie o folię lub włókninę, którą rozkładam wokół krzewu, który będę cięła. Dzięki temu nie muszę się później bawić w wybieranie przyciętych pędów z pomiędzy roślin czy kory. Uważam, że to jest bardzo duże ułatwienie i polecam Wam taką metodę. Żeby bukszpany były wizytówką ogrodu, warto je mądrze podlewać, czyli nie tylko wiosną i latem, ale również jesienią i nawet zimą. To są rośliny zimozielone, czyli parujące cały okrągły rok. Warto więc w zimie wykorzystać dni z odwilżą i wlać im naprawdę sporą ilość wody. Dzięki temu wiosną nie okaże się, że nasze bukszpany wyglądają, jakby uschły. Ja na taką całkiem sporą kulę bukszpanową wlewam jednorazowo jedną konewkę dziesięciolitrową wody, a w czasie upałów nawet dwie. Bukszpany podlewam zawsze tak, że wolę im wlać rzadziej wodę, za to w większej ilości. No i zawsze podlewam albo późnym popołudniem, albo przed wieczorem, żeby ta woda dłużej utrzymała się w ziemi, a nie wyparowała. Aby bukszpany wyglądały świetnie i miały taki właśnie um, żywozielony kolor, warto je nawozić nawozami azotowymi. Moje krzewy co sezon dostają ode mnie obornik granulowany, biohumus, no i oczywiście um, własny kompost. No ale to jest nawożenie doglebowe. A one uwielbiają również nawożenie dolistne. Dlatego od czasu do czasu dostają ode mnie również rozcieńczoną z wodą odżywkę do roślin zielonych. Podlewam je konewką od góry. One sobie właśnie chłoną to wszystko przez te części zielone, czyli przez liście, no i rosną po tym jak szalone. Po prostu to uwielbiają. To jest właśnie ten krzew, który lata temu został rozłamany przez śnieg i z którego pobierałam gałązki, żeby stworzyć swój żywopłocik. Jak widzicie, ma się dobrze, ponieważ żal mi go było wyrzucić, no i postanowiłam zrobić z niego coś na kształt bonsai. Niestety w zeszłym roku, kiedy wyjechałam do letniska, przyczepiła się do niego ćma bukszpanowa. Kiedy na co dzień jestem tutaj w ogrodzie, no to co parę dni w sezonie przeglądam wszystkie bukszpany, żeby nie okazało się, że się zagapiłam i że te wstrętne gąsienice pożarły pół moich bukszpanów.
Został troszkę podgryziony, trochę liści zrobiło się, no takich jak to po ćmie bukszpanowych, czyli suchych, nieciekawych, szarych, ale na szczęście mamy już czym walczyć z tymi paskudztwami. Ja co sezon mam przygotowany Lepinox Plus. To jest świetny mm, produkt, to nie jest żadna reklama. Natomiast ja go uwielbiam, ponieważ nie szkodzi żadnym innym żywym organizmom. Ćmę wybija, a nasze bukszpany mogą sobie dalej rosnąć, no i cieszyć nasze oczy. A propos ćmy bukszpanowej. Myślałam, że jeszcze w tym roku do mnie nie dotarła i właśnie znalazłam pierwszą gąsienicę. Nie ma szans, nie przepuszczę jej. Zaraz Wam ją pokażę. Tylko spójrzcie, jaka wielka. Co za obrzydlistwo. Czy to widać? Jest całkowicie zimna. Czas na oprysk. Odkąd kwitną one, czyli irysy, jestem absolutnie zahipnotyzowana i wcale nie mam ochoty wychodzić z ogrodu. Te kolory, te wielkie kwiaty, no i ten oszałamiający zapach powodują to, że w zasadzie chodzę tylko między nimi, robię im zdjęcia, filmuję je, wącham, przyglądam im się, siedzę przy nich. I w zasadzie to do szczęścia nie potrzeba mi nic więcej. W swoim ogrodzie od lat mam bardzo dużo irysów. One zawsze pięknie kwitły, ale w tym roku zauważyłam, że kwitnienie jest dużo słabsze. Niektóre rośliny nie wypuściły ani jednego kwiata, a to za sprawą tego, że duża część niektórych moich rabat stała się zbyt mocno zacieniona dla irysów, które do szczęścia potrzebują dużo promieni słonecznych. Jeżeli nie zapewnimy im ciepłego, słonecznego stanowiska i żyznej, przepuszczalnej ziemi, no to niestety nie będziemy mieć kwiatów. Ja na szczęście zdążyłam zrobić wielką rabatę jesienią zeszłego roku, na którą przeniosłam dużą część swoich irysów, no i one tam pięknie kwitną. Ten pasek, który tutaj widzicie, w zeszłym roku był cały ukwiecony. W tym roku, za sprawą tego, że dwie magnolie rozrosły się za bardzo, irysy kwitną tylko w połowie jego długości. Druga połowa nie ma ani jednego kwiatka.
Obserwując irysy, zwróćcie uwagę nie tylko na kwiaty, ale i na ich liście, bo bardzo często zdarza się tak, że chorują one na plamistość liści kosaćców. To jest choroba grzybowa, którą rozpoznacie po tym, że na liściach irysów pojawiają się rdzawe plamy. Najpierw są kropki, a później zasychają całe liście. Kiedy tylko zobaczycie takie właśnie liście z kropkami, od razu usuwajcie je i nie wrzucajcie ich do kompostownika. Z takimi liśćmi możemy zrobić tylko dwie rzeczy. Albo oddać je na bio, albo spalić w ognisku. Z powodu tej choroby niestety nasze kosaćce mogą nie kwitnąć. Więc bądźcie czujni i obserwujcie swoje rośliny. Możliwość pojawienia się tej choroby zwiększa się, kiedy mamy deszczową pogodę, a więc nadmiar wilgoci i kiedy w naszej glebie brakuje wapnia i fosforu. Kolejną rośliną, którą chciałabym Wam zareklamować i która rośnie w moim ogrodzie i pięknie pachnie, jest ten żółty liliowiec. Niestety nie powiem Wam, co to jest za odmiana, ponieważ od lat szukam tej informacji i nigdzie nie mogę znaleźć. Ale jedno jest pewne, w sprzedaży występuje jako liliowiec żółty wczesny. Oprócz cudownych i obłędnie pachnących kwiatów ma jeszcze piękne, ozdobne liście. Liście, które oprócz tego, że dają fajną zieleń i efekt takiej jakby mm, trawy, to jeszcze sprytnie maskują inne liście, które nie do końca są atrakcyjne, na przykład tych czosnków. Te liliowce mam u siebie od lat. Cudownie prezentują się z kwiatami niebieskimi, jak i fioletowymi, na przykład irysami syberyjskimi, kocimiętką czy czosnkami ozdobnymi. I gdyby tylko nie to, że jeden kwiat żyje tylko jeden dzień, to byłaby to roślina wręcz idealna. Wieczornik damski to obok liliowców i irysów roślina, która o tej porze roku zdecydowanie wprowadza w tym ogrodzie obłędny zapach, wręcz oszałamiający, zwłaszcza przed wieczorem. Jak widzicie, jest to roślina wysoka, więc nadaje się na tył rabaty, ewentualnie na jej środek, ale absolutnie na przód. Występuje w dwóch kolorach, fioletowym i białym. U mnie tutaj wieczornik znalazł się za sprawą tego, że wysiałam jego nasiona, ale świetnie też dokonuje samosiewu. Dziko występuje w wielu miejscach w naszym kraju. No i ostatnio doczytałam, że jest uznawany za gatunek inwazyjny. Mi jest go ciągle mało. Liczę na to, że dokona właśnie samosiewu. No i w kolejnym sezonie będę go mieć tutaj więcej i będę mogła upajać się tym cudownym zapachem.
To już wszystko, co dla Was przygotowałam w tym odcinku. Zachęcam Was do subskrypcji tego kanału, a jeśli macie jakieś pytania, to piszcie w komentarzach. Jeżeli mielibyście ochotę na więcej inspiracji roślinnych, to zaglądajcie na mojego Instagrama, Facebooka i stronę Ogrodowe Sprawy. Dziękuję Wam za oglądanie i życzę udanego tygodnia. Do zobaczenia w kolejnym filmie.